Proszę Państwa, już za chwileczkę będziemy wszyscy gotowi.
Witamy z Opery Leśnej w Sopocie. To jest czwarty dzień Top of the Top Sopot Festival i jak Państwo wiecie, przerwaliśmy transmisję naszego koncertu.
Dziś wśród znakomitych artystów, którzy mieli wystąpić na tej scenie, był także Stanisław Soyka. Kiedy koncert już trwał, dotarła do nas informacja, że Stanisław Soyka nie żyje. Z szacunku dla artysty, ale także jego rodziny, bliskich, z szacunku dla państwa, zdecydowaliśmy o przerwaniu transmisji z Opery Leśnej.
Proszę Państwa, w imieniu wszystkich artystów obecnych dzisiaj w Operze Leśnej, w imieniu organizatorów tego koncertu i stacji T V N chcielibyśmy złożyć wyrazy najserdeczniejszego współczucia rodzinie pana Stanisława. Łączymy się w bólu i smutku. To dla nas naprawdę bardzo trudny moment.
Proszę Państwa, są takie momenty, kiedy brakuje tych słów, kiedy łzy spływają do oczu, ale po takich artystach, jakim był Stanisław Soyka, zostaje muzyka. Więc artyści, którzy zostali dzisiaj z nami w Operze Leśnej, postanowili oddać mu hołd. Mamy nadzieję, że Państwo również przyłączą się do tego pięknego hymnu. To będzie tolerancja, czyli hymn o miłości i szacunku.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.